Dlaczego zawsze wszystko bierzesz na siebie? Jedną z przyczyn takiej postawy może być to, że doświadczyłeś zamiany ról w rodzinie, rodzic-dziecko. Możesz czuć się nadmiernie odpowiedzialny za potrzeby drugiej osoby, mieć tendencję do tego, aby się nadmiernie poświęcać. Osoby, które zostały wtrącone w nie swoją rolę, również nie wiedzą, jakie mają potrzeby, nie stawiają granic. Dodatkowo jeszcze mogą mieć problem z proszeniem o pomoc, co jest prostą konsekwencją tego, że nauczyły się, że muszą liczyć same na siebie, gdyż rodzic czy opiekun nie pokazał im, że można pomoc otrzymać, kiedy się o nią prosi. A nawet może w jakiś sposób karał za próby proszenia o nią, mówiąc na przykład: ja to dopiero mam problem. Twój problem to jest nic. Pogarda też może być rodzajem kary i unieważnianiem emocji dziecka. Rodzic był nastawiony na to, że dziecko jest od rozwiązywania problemów. Miało to przekonanie prawdopodobnie swoje źródło w tym, że rodzic sam posiadał takie wzorce ze swojego dzieciństwa. Odwrócenie ról w rodzinie powoduje jeszcze, że osoby dorosłe uważają, że skoro sami sobie nie radzą w życiu, to znaczy, że są bezwartościowi i beznadziejni. Nic dziwnego, bo nauczyły się, że wszystko muszą robić samemu. Czują strach przed przyznaniem się, że czegoś potrzebują. Boją się być uznani za słabych. Czują, że tylko dawanie nadaje wartość. Jeśli jest im ciężko, to zamiast spełniać swoje potrzeby, mają tendencję do szukania rozproszenia uwagi w pomaganiu innym i nadwyrężaniu i tak już swoich umęczonych nerwów.
Subskrybuj.